Spotkaliśmy się tutaj, aby uszanować i uhonorować wspaniałe lata współpracy między fundacją. I chciałam niezwykle podziękować za wspieranie rozwoju duchowego i tego wsparcia rodzinnego, które ojciec zapewnił naszym podopiecznym, ich rodzinom. Słuchałam nieraz kazań, były niezwykle wzruszające, bardzo naturalne i wiem, że od serca. Więc tak jak my sygnujemy się złotym sercem, tak ojciec swoim wielkim sercem zawsze wypowiadał słowa, które były niezwykle inspirujące, zachęcały do działania i do takiej wiary w większy plan, gdzie pomimo wielu przeszkód, które napotykamy na swojej drodze, mówię ogólnie wszyscy, warto się starać, warto przynależeć i należeć do wspólnoty.
Tak jest. Piękne słowa na pewno.
Ja powiem może trochę krócej, może mniej, z mniejszym
W dwóch obu jest.
wysublimowaniem słów. Ja jako dyrektor szkoły chciałem Ci, Wojtku, serdecznie podziękować za te 8 lat współpracy. Przyjąłeś nas jako jedyny na łono swojej parafii, kościoła, gdzie wszyscy byli nam bardzo przeciwni, negowali nasze działania zarówno edukacyjne, wychowawcze, opiekuńcze, wprowadzali do naszego życia szkoły różne negatywne wzorce. Ty przyjąłeś nas z całym bagażem naszych, że tak powiem, tych ułomności, małej szkoły i tak dalej, żeby już to nie powielać tych 8 lat. Pamiętam pierwszą komunię, gdzie w kościele wypełniliśmy tylko, liczyłem wtedy 12 ławek, było nas około 50 osób. Natomiast jak zaczęliśmy się rozrastać, nie mogę też sobie tego do końca życia nie zapomnę na pewno. Jak zapytałeś, czy wypełnimy kościół, pamiętam, jak brakło miejsc siedzących w roku 2016, gdzie mieliśmy 27 dzieci do komunii i bierzmowania. Ja jestem za te lata bardzo wdzięczny, bo w drugim punkcie, który mówi, że sukces fundacji zawdzięczamy, pierwszego nie będę publicznie mówił, proszę wybaczyć, natomiast drugi to jesteś ty właśnie, że dzięki twojej tej zaangażowaniu, oddaniu, ofiarności również Bo rodzice też oczekiwali, żeby była wartość duchowa, żeby szkoła prowadziła też naukę religii, pomimo że jest niepubliczna, żeby były w czasie szkoły prowadzone zajęcia religii, ale również przygotowanie do Komunii Świętej, do bierzmowania, na co ty odpowiedziałeś, no oczywiście z dużą zachętą, za co ja jestem ci bardzo wdzięczny. Ja myślę, że góra z górą się nie zejdzie, ale życie płata tyle figli, że ja myślę, że jak tu będzie kiedyś jakaś duża inwestycja, bo ty jesteś skutecznym zarządzającym na dawnych budynkach szpitalnych, mam nadzieję, że tam wrócisz jako dyrektor, no nie wiem, generalny, nie wiem, jak się to nazywa.
No. Tak, pięknie brzmi.
Także tego ci życzę.
Generał.
Także ja serdecznie, naprawdę z całego serca bardzo, bardzo za te lata dziękuję. I ja mam taką serdeczną prośbę, mam nadzieję, że się to nagra. Jakbyś swojemu następcy wzmiankował tak, żeby pamiętał o Złotym Sercu. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Bardzo.
Tutaj chcieliśmy bardzo podziękować również w sposób bardziej namacalny niż tylko słowa. Naprawdę to jest tylko kropelka w morzu podziękowań, które możemy ojcu złożyć po prostu na ojca ręce.
Bardzo serdecznie dziękuję pani prezes.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Tu jeszcze kwiaty, wprawdzie tak odwrotnie, ale pani prezes jest ważniejsza ode mnie.
No tak, jak najbardziej, oczywiście.
Ale to chłop chłopu.
Pod każdym względem najważniejsze. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy jeszcze Radę Rodziców, także serdecznie my się rozsuniemy troszkę, żeby się wszyscy w kadrze zmieścili.
Tak.
Ojcze Wojciechu, to jeszcze w imieniu rodziców chciałybyśmy serdecznie podziękować za pracę w tej naszej szkole. Dziękujemy za otwartość, ogromne serce, za akceptację tych dzieci, za te przepięknie celebrowane msze, kiedy nasze dzieci przystępowały do komunii i do bierzmowania. Jest nam niezmiernie przykro, że musisz nas opuścić, ale chcielibyśmy Ci życzyć dużo zdrowia, siły i zapału na dalsze lata posługi i mamy też nadzieję, że będziesz nas często i miło wspominał, tak jak my Ciebie.
I odwiedzał.
I odwiedzą.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, szczęść Boże, dziękuję bardzo. Dziękuję Ci bardzo serdecznie.
Czy możemy sobie pamiątkowe zdjęcie zrobić wszyscy?
Jak najbardziej.
Żyć.
Taka myśl mi przychodzi, że takim problemem chyba najważniejszym dzisiaj, takim najbardziej domagającym się odpowiedzi jest pytanie, jak, w jaki sposób być dla człowieka przewodnikiem i co trzeba zrobić, żeby tego człowieka w jakimś sensie poprowadzić. Nie?
I taką odpowiedzią chyba na każde pytanie związane z filozofią i z psychologią, i z pedagogiką jest to, żeby w tym człowieku odnaleźć poczucie człowieczeństwa. A tym człowieczeństwem jest wolność. Wolność. I każde dziecko, czy chore, czy zdrowe, każdy człowiek dorosły, czy grzesznik, czy święty, ten, co ma życie ułożone i niekoniecznie, tej wolności pragnie, ale często jest zniewolony przez jakieś ograniczenia, czy to zdrowotne, chorobowe, czy psychiczne, wewnętrzne. I teraz ktoś, kto prowadzi, musi człowieka z tych zniewoleń po prostu uwolnić, budząc w nim wolność, czyli człowieczeństwo. I chyba o to chodzi w Fundacji Złote Serce i chyba o to chodzi w całej dziedzinie pedagogicznej, wychowawczej, duszpasterskiej, w każdym miejscu, żeby budzić w drugim człowieku człowieczeństwo, nie dorzucać mu kolejnych zniewoleń, nie dorzucać mu kolejnych ograniczeń, ale pokazywać mu, jaki jest piękny, jaki jest wspaniały, nawet w swoich słabościach, nawet w swoich grzechach i swoich ograniczeniach. I to jest chyba najważniejszy klucz, będący powołaniem dla wszystkich, nie tylko dla tych, którzy są odpowiedzialni za wychowanie czy za prowadzenie, ale dla wszystkich, bo każdy kogoś przecież w życiu prowadzi. No i tego prowadzenia skutecznego, dobrego życzę przede wszystkim sobie, no ale również to dla pani prezes, panie dyrektorze, szanowni rodzice, cała społeczności, wspaniała, fantastyczna Fundacji Złote Serce, z którą się stykałem tyle lat i której wyraz zawdzięczam.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy, dziękujemy.